Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Tym razem weźmiemy sobie pod lupę Stardew Valley. Gra, która jest już troszeczkę legendą, jeżeli chodzi o fanów takich tytułów jak, takich tytułów jak Harvest Moon. Myślę, że nie tylko jest podobna, ale nawet przebija swojego poprzednika. Przede wszystkim jest to gra zrobiona przez jedną osobę. Zaczniemy sobie nową grę. No i dobra. Imię. Nazwa farmy. No niech będzie e, Coina Farm. <laughs> Favorite thing. Tutaj jest nawet e, taki mały kruczek, że jeżeli się wpisze odpowiednią rzecz, to czasami w grze może to e, jakoś oddziaływać. My wpiszemy, czy weszło całe, ale niech będzie. Preferencje to raczej pies. Jego. Wylosujmy coś śmiesznego. Ostatnio bawiliśmy się wikingami. No to może lekka przesada. Dobra, nie będziemy dużo kombinować. Myślę, że będzie ok. Nie pomijam intro. Myślę, że jeżeli dla kogoś będzie to pierwsze spotkanie z grą, no to, to tego e, zadowolony, że będzie mógł sobie to obejrzeć. Możemy też wybrać rodzaj farmy. No weźmiemy, myślę, tą klasyczną. No i na czas intra będę cicho, żebyście mogli sobie żyć. Chociaż w sumie chyba z drugiej strony nie ma tutaj, no właśnie, nie ma tutaj e, jakiegoś lektora. Specjalnie dla mojego wnuka. E, ogólnie to e, skrót jest taki, e, że dostajemy od dziadka farmę. E, od umierającego dziadka dostajemy farmę. Okazuje się po czasie, jak zresztą zobaczycie, że my tutaj jesteśmy pracownikiem typowego korpo. Myślę, że dużo, duża część z nas jest taka zmęczona taką codziennością, codziennym życiem i chciałaby zaznać odrobinę spokoju. No i to uderza w takie rzeczywiście struny mm, wrażliwe, bo możemy się wczuć w to wszystko, prawda? Naprawdę widać tu ogrom roboty gościa, który to zrobił. Przypominam, ta gra została zrobiona przez jednego człowieka, zarówno muzyka, dwadzieścia lat później. Zarówno muzyka, zarówno grafika, zarówno fabuła. No i tu mamy tą korporację, o której tak, jesteśmy typowym pracownikiem korporacji, mamy te boksy jak dla koni.
Jakiegoś korpozapaleńca. No i jesteśmy my. Dali się trzęsiemy. Pracownik po prawej ewidentnie e, przekroczył nadgodziny. No i proszę, mamy to list od dziadka. E, drogi Ukazu, jeżeli to czytasz, y, musisz być w potrzebie zmiany. W ogóle wspomnę wam, że mam tutaj spolszczenie nieoficjalne do tego, natomiast wolę grać w tej wersji angielskiej. Można się poduczyć trochę angielskiego, no i jednak dla mnie jest to troszeczkę większy klimat, tym bardziej, że czasami nie ma tych polskich odpowiedników. To samo spotkało mnie dawno temu. Straciłem wizję tego, co jest ważne w życiu. Prawdziwe, e, prawdziwe relacje z innymi i z naturą, więc zostawiłem wszystko za sobą i przeniosłem się w miejsca, miejsce, do którego naprawdę należę. No i oczywiście opowiada o tym wszystkim, czyli dostajemy farmę w spadku. Akcja być może dzieje się w Polsce ze względu na ten tak zwany ogórek jako autobus. Tak powinni teraz odstrzelić tego gołębia. Siema, ty musisz być Ukazu. <laughs> Piękne imię, Robin. Piękne imię mam. Jestem Robin, e, lokalny stolarz. E, burmistrz Louis wysłał mnie tutaj. Bym ci pokazała, e, o co kaman. Farma zaraz jest obok, chodź. To jest spokojna farma. <laughs> Wow, ale pięknie. <laughs> Co jest? No wiadomo, troszeczkę jest krzaczków, ale se to przytniesz, gościu. Masz tu nożyce i <laughs> do roboty.
Dach przecieka ogólnie, <laughs> nie ma kanalizacji, nie ma łazienki. Mój nowy dom. <laughs> O, przepraszam, już widzę szósta, jestem tu burmistrzem. <laughs> Się drzemłem w tej kanciapie. <laughs> No, nowy farmer. O kurde, muszę znaleźć nową melinę. Cześć, cześć, jestem burmistrz miasta. <laughs> Wszyscy o ciebie pytają, wiesz, gościu. Ja cię znam, ja cię znam. To, to, to będzie dobry biznes. No, więc y, się tu przenosisz, nie? To dobry dom, to trochę tak, no, fajnie, fajnie się tam spało wieczorami. <laughs> Jak się z żoną pokłóciłem. Pięknie, pięknie. E, bardzo pięknie. To niegrzeczne mówić tak. O, nieładnie. Nie słuchaj jej ukazu. Ona tylko stara się y, cię zniechęcić, bo to jest dobra melina na imprezy. O! Och. No w każdym razie musisz być zmęczony, także się tam drzemnisz, masz <laughs> pościelone, nawet będzie ciepło w łóżku. I, i jutro, jutro se tam czaj tą farmę. Ludzie, ludzie na pewno się ucieszą, że, że masz farmę. A wasze pytania, czy dobrze znam angielski, to, to jak widzicie bardzo dobrze, także no, nie zatrudnij mnie jako tłumacza, więc o czymś to musi świadczyć. A, zapomniałem, jak już będziesz miał jakieś, wiesz, krzaki na <laughs> sprzedaż, to możesz wrzucić do tej skrzyni, przyjdę sobie rano i wybiorę sobie fajne rzeczy. Dobra, no to powodzenia, cześć. I ogólnie trochę psuje ten klimat rozrywki, bo rzeczywiście ta gra jest bardzo chillowa. Jak wracacie po, po nie wiem, ośmiu dwunastu godzinach swoim, swojej roboty, czy to jest korpo, czy to jest budowlanka, to na pewno was to odpręży. Tak przynajmniej było w moim przypadku. No i super. Mamy pierwsze nasionka. Burmistrz zostawił nasionka. Palimy w kominku. Dobra, możemy sobie tutaj przejrzeć Fortune Teller, no, wróżbita, wróżbita Maciej, tylko bez zarostu. Możemy sprawdzić sobie pogodę. To nam się oczywiście przydaje w grze. No i tutaj możemy jeszcze obejrzeć sobie jakiś dodatkowy kanał. Z każdym dniem on jest inny. Dobra. No i mamy swoją farmę. Pierwsze, co musimy zrobić, to troszeczkę przygotować to poletko, czyli musimy te wszystkie tutaj rzeczy usunąć. Gra jest ogólnie na, ten et-, na tym etapie bardzo rozbudowana i naprawdę można spędzić bardzo dużo godzin, żeby to jako tako wyglądało.
Ja muszę sobie przestawić, bo jestem, gram w tą grę od czasu do czasu. Mam jakieś swoje ustawienia. Tak to szło. Miecz mam, miecz mam pod jedynką. Dobra. Więc co robimy? No usuwamy te poletka. Czy tak to było? Usuwamy te poletka, rąbiemy drzewo, drzewo. Czasem możemy też ulepszyć narzędzia, żeby nam to troszeczkę szybciej szło. Ale na razie umówmy się, nie jest to jakiś priorytet. Jeszcze nie tak. Muszę podejrzeć, jak mam to ustawione, żeby mi się wygodnie grało. Staram wam się trochę pokazać. Chciałbym robić przydługawych odcinków, bo o to chodzi. No i dobra, powiedzmy, że plus minus, plus minus mamy już jakieś poletko gotowe. Wypadałoby coś posiać. Sadzimy ziarno, jak popularna piosenka. piętnaście, tak? Czyli cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziesięć i piętnaście. Dobra, zróbmy to tak na razie. No i musimy wszystko oczywiście popodlewać. Musimy to podlewać codziennie, aż wyrośnie. Różne ziarenka mają różne e, czasy rośnięcia. Oczywiście im dłużej coś rośnie, tym zazwyczaj jest więcej warte w sprzedaży, bo na tym głównie, przynajmniej na początku, będzie się opierać nasza gospodarka. Tutaj jeszcze dodatkowe nasiona nam wypadły z krzaczków, też je posiejemy. No i dobra, i właściwie y, moglibyśmy się zająć dalej farmą, ale chciałbym wam pokazać jeszcze kawałeczek gry. Możemy też zarabiać, przynajmniej na start, to jest dobry biznes, zbierać rzeczy. Ta sceneria często się zmienia, tutaj są pory roku, tutaj y, naprawdę w każdym momencie gry właściwie jest co robić. To nie jest tak, że po dwóch godzinach rozbudujecie sobie farmę, sprzedajecie tylko nasionka i, i dzięki na razie, tylko naprawdę, zobaczcie, na przykład tablica ogłoszeń każdego dnia, y, można jakiegoś questa wykonać. Oczywiście trzeba poznać ludzi. Tak jak mówiłem, można sobie robić ze sprzedaży. Od razu kupić jakieś nasiona. Kupimy się trochę fasoli. Fasola jest o tyle fajna, że po wyrośnięciu ona jeszcze dalej produkuje, czyli może zbierzemy plony, to możemy te plony zebrać kilka razy.
Będę wam każdego dialogu pokazywał. Jest tu trochę ludzi. Gdzie? W przypadku jeszcze większości nie poznaliśmy. Myślę, że zrobię też jeden odcinek taki, żeby wam pokazać, jak to wygląda na późniejszym etapie gry. Bez jakichś spoilerów. Macie zamiar zagrać, to naprawdę polecam i myślę, że przyjemnie by się wam oglądało jakiekolwiek spoilery. O, co jest w koszu? Mamy pieska. Chyba piesek nie jest najmniejszym stworzeniem, bo widzę, że nawet furtki do niego nie mają. <laughs> Nie przerzucają rano i na razie burek. Mamy dom majora, ale widzę, że majora, przepraszam, mam na myśli burmistrza. Mamy opcję też łowić ryby. Mamy też kopalnię, którą możemy zwiedzać. Mamy opcję walki z przeciwnikiem. Jest tego, powiem szczerze, naprawdę sporo. Żeby to pokazać w jakieś, powiedzmy, trzydzieści minut, nie da się tego za bardzo zrobić tak naprawdę. Poszedł na ryby. A. To, co na pewno będziemy musieli zrobić, to będziemy mieli tak naprawdę dwa wyjścia. Albo dołączyć do tej kompanii, dla której pracowaliśmy i za pieniądze pewne rzeczy budować, rozbudowywać. Albo jest tu taki mm, właśnie ten town center, ta, taki dom kultury, powiedzmy, wiejski, który będziemy potem naprawiać, ale będziemy to robić w taki sposób, że będziemy materiały po prostu przynosić. Tych materiałów jest mnóstwo, da się ich zastąpić pieniędzmi, a to odblokuje nam dal-, dalszy dostęp fabularny. Jest opcja personalizacji domu, mieszkania. Mamy też oczywiście opcję rozbudowy naszego domu. Dom będzie o wiele większy. No i też rozbudowę naszej farmy. Myślę, że nawet nie będę was teraz tym męczył, to po prostu pokażę, jak gra wygląda na późniejszym etapie. Także sobie stąd wyjdziemy. Tutaj też jest mały smaczek od twórców.
No i tak, i mamy, mamy tą bardziej rozbudowaną farmę. Jak widzicie, czas gry jest o wiele większy. sześćdziesiąt pięć godzin. Także naprawdę jest co robić. Jak widzicie, dom jest o wiele większy, o wiele większy. Jest opcja znaleźć sobie drugą połówkę. Także jak ktoś za dużo siedzi na jebzdzidy, to przynajmniej może w grze mu się spełni. No i oczywiście farma. Jak widzicie, zmiany są gigantyczne. Z zalesionego poletka tak naprawdę mamy jazdę konną. Mamy też bardzo dużo opcji. Szklarnie, dodatkowe domy. Gra też działa w formie kooperacji. Jeżeli macie jakiegoś znajomego, który też lubi tak marnować swój czas jak ja, to na pewno wam się to spodoba. No mogę wam więcej pokazać. Właściwie to tyle. Dzięki śliczne. Dajcie znać, czy wam się podobało i do następnego odcinka.